Patryk, czy jesteście zmęczeni tymi dwoma ostatnimi tiebreakami z Jastrzębskim Węglem oraz z Resovią?
Na pewno jesteśmy zmęczeni, tam chłopaki tak jak Roni w tydzień wykonali ponad 100 ataków. Dzisiaj dołożył pewnie kolejne kilkanaście, może nawet kilkadziesiąt, więc ma prawo czuć się zmęczony. Ja grałem trochę mniej, także aż tak bardzo nie jestem, ale dzisiejszy mecz, mimo że czterosetowy, trwał 2,5 godziny, tak? Więc też już czuję w nogach, że trochę dzisiaj było skakane.
Jak dużo ty czerpiesz od Roniego, bo zauważyłem, że w czwartym secie, kiedy podczas jednej z zagrywek GKS-u dużo ci mówił, jak ustawialiście się do tego przyjęcia.
Tak, ustalaliśmy, kto odpowiada za jaką strefę i ustalaliśmy, jaki system realizujemy, który tam sobie który trener przygotował i po prostu nasz system w przyjęciu.
Ile na co dzień daje ci trenowanie obok Amerykanina?
Bardzo dużo, bo zawsze fajnie jest podejrzeć kogoś tak jakby, który jest kogoś, kto był szkolony w całkowicie powiedzmy innym nurcie. I parę rzeczy już podpatrzyłem, staram się je implementować. Na razie nie są jeszcze może gotowe na tyle, żeby pokazać je w meczu, ale kilka sztuczek fajnych u niego zobaczyłem.
Ja widziałem, że ty bardzo szybko wszedłeś w ten mecz, bodajże prowadziliście 5-3, już skończyłeś 3 ataki. Czy ty lubisz właśnie tak szybko być podłączony?
Na pewno taki był też pomysł Miguela, żeby szybko mnie włączyć, bo byłem takim jakby nowym ciałem, powiedzmy, w zespole, bo jeszcze z Ronim poza tym meczem w Rzeszowie nie grałem na dłuższym dystansie, także myślę, że chciał po prostu każdego uruchomić Migi od początku, żeby później w dalszej części meczu każdy był w grze i czuł się dobrze w ofensywie.
W pierwszym secie też prowadziliście, ale Katowiczanie wyrównali. Odebrałem to jako takie trochę rozluźnienie, też błędy w waszej grze. Tak było, czy lepsza gra po prostu GKS-u?
No błędy zawsze będą w siatkówce na każdym poziomie. Nieważne, czy to jest PlusLiga, czy Igrzyska Olimpijskie, no błędy się niestety zdarzają i trzeba je zaakceptować. Nie pamiętam super dokładnie, co się wydarzyło w pierwszym secie. Oczywiście chcielibyśmy nie mieć takich przestojów, ale wiedzieliśmy od samego początku, że Katowice przyjadą tutaj i postawią wszystko na jedną kartę. W elemencie zagrywki i w ofensywie na pewno nie będą wstrzymywać ręki. No i też tak było i wykorzystali może, tak jak powiedziałeś, chwilę naszego rozluźnienia, chwilę gdzieś tam utraty fokusa i zapłaciliśmy za to przegranym setem. Ale już w kolejnych było coraz lepiej, no i w czwartym pokazaliśmy To, na co nas naprawdę stać, ustawiliśmy sobie wszystko zagrywką i zaczęło nam więcej wychodzić, złapaliśmy może trochę więcej jeszcze luzu i czwarty set wysoko dla nas.
Ostatnio powiedziałeś, że wiedzieliście, że GKS mocno się postawi, ale wydaje mi się, że chyba możecie być troszkę bardziej zaskoczeni tym, co zaprezentował GKS, aniżeli można by się było spodziewać jeszcze przed meczem. Chyba rywal zaskoczył was troszkę bardziej.
Nie no, to jest dobry zespół z fajnymi zawodnikami, młodymi i widać, że motorycznie są super przygotowani, więc może nie pokazali tego we wcześniejszych meczach, no ale tutaj z nami no naprawdę, naprawdę bardzo fajnie rozwiązywali trudne sytuacje, nawet gdzieś tam na wysokich piłkach po niedokładnym przyjęciu potrafili wstrzymać rękę i zdobywać punkty, także byliśmy przygotowani na to, że mogą zagrać lepiej niż do tej pory.
Chyba na analizie wideo was troszkę ładnie przestudiowali, co?
No to taka też ich rola ich sztabu, no. My też ich przestudiowaliśmy i dużo rzeczy nam się sprawdziło, ale czasami rozgryźć przeciwnika, a później to zastosować też w każdym elemencie, to jest właśnie, może właśnie w pierwszym secie, mimo że grali tak jak chcieliśmy, to nie potrafiliśmy swojej własnej taktyki zrealizować tak, jak sobie zakładamy.